Dzień dobry, ja nazywam się Diana Sochacka i poprowadzę dla Was zajęcia prosto z Centrum Jogi w Gdańsku. Mam dzisiaj dla Was bardzo przyjemną praktykę, praktykę, która zajmiemy się wzmocnieniem i rozciągnięciem naszego kręgosłupa. A jak wiemy, zdrowy kręgosłup to i dobre samopoczucie, i piękna, wyprostowana postawa. A więc zaczynajmy. Połóżmy się na sam początek, dobrze, w tej pozycji. I jeszcze raz, będąc na macie, kładąc się, podpierając na dłoniach, pozostajemy z nogami zgiętymi. Staram się utrzymać nogi na szerokość bioder i teraz zobaczcie, tak naciskam stopami, by docisnąć pępek do kręgosłupa, by ta dolna część mojego tułowia opadła do podłogi i wdech. Prostuję prawą nogę do góry. Wydłużam mocniej nogę i z wydechem przenoszę ręce do tyłu i za głowę i wyciągam się w tej pozycji. Oddech. Wydłużając ciało, aktywnie przeciągając się w pozycji wdech i z wydechem opuszczam. I to samo na drugą stronę. Wdech. Lewa noga w górę. Pępek do podłogi. Wdech. Ramiona do tyłu i za głowę. Oddech. Pełniejszy wdech, pełniejszy wydech. I powracamy. I wdech. Opuszczając i jeszcze raz wdech. Prawa noga w górę. Ramiona do tyłu i za głowę i przeciągam się, przeciągam aktywnie. I wydech. Powrót i jeszcze raz na drugą stronę. Wdech. Noga w górę. Przenosimy ramiona do tyłu. Czujecie, jak już rozciąga się ładnie kręgosłup? Przyjemnie, prawda? I wydech. Opuszczamy dół. Teraz dodam jeden wariant. Podniosę biodra w górę. A więc wdech. Przenosząc ramiona do tyłu, podnosząc nogę, podnoszę się do góry i trzymam pozycję. Oddech. I wydech w dół. Przenoszę ręce, wdech. Wyciągam ramiona jeszcze raz do tyłu, podnoszę nogę, unoszę się w górę. Trzymam pozycję, wdech i opuszczam się w dół, opuszczam ramiona. I jeszcze raz wdech. Prawa noga w górę, ramiona do tyłu, podnosimy się do góry. I wydech w dół i opuszczając i zmiana. Wdech, noga do góry, ramiona do tyłu i podnosimy się w górę.
I wydech w dół. I teraz wyprostuj nogi w kolana, wyciągnij się aktywnie, porozciągajmy się aktywnie w tej pozycji. Dobrze. I wdech. Teraz przyciągam prawe kolano do siebie, ale lewa ręka pozostaje, prawa wyciąga się w bok i skręcam się do boku. Skręcam się tak, by poczuć rozciągnięcie w dolnej części moich pleców. Wdech i wydech spokojnie. I wdech do góry. I jeszcze raz ramiona w bok, stopę prostuję. Przyciągam nogę lewą, postawiam rękę prawą na kolanie i skręcam się w bok, skręcając głowę na lewo. I spokojnie, miękko z wydechem czuję, jak rozciągają się plecy. Wdech. I unoszę się do góry. I jeszcze raz powtórz tę pozycję. Przyciągnij nogę, przenieś lewą rękę na kolano, skręć kolano na lewo, głowę skręć na prawo i chwilę pozostań. I wdech, powrót. I jeszcze raz, w ten sam sposób wdech, zginając nogę lewą, przenosząc dłoń na kolano powoli, skręcając się, oddech. I wdech, powracamy. I jeszcze raz postaw stopy na ziemi, wdech, przyciągnij do siebie kolana. Miękko oddychając, delikatny ruch, tak jakbyśmy wykonywali takie krążenia wokół kości krzyżowej, w jedną, w drugą stronę. To nam bardzo taki przyjemny sposób rozmasuje część dolnych pleców. Jeszcze chwilę pozostań. Jeszcze raz zmieniamy kierunek. Dobrze, rolujemy, rolujemy się. Dobrze, wdech, przyciągnij głowę w kierunku do kolan na tyle, ile możesz, na tyle, ile Twoje ciało Ci pozwala, nawet lekko podnosząc głowę. I wydech, puszczamy. Przenoszę prawą rękę za głowę, przewracam się na prawy bok i unoszę się do góry. To teraz porozciągajmy się trochę w pozycji kociego grzbietu, a więc jeszcze raz rozszerzając stopy, wykonaj trzy razy, dobrze, a później dalej pójdziemy w pozycji koci grzbiet. Unoszę głowę do góry, wdech i z wdechem opuszczam pośladki do dołu. I wdech, unosząc głowę do góry, wydech. Opuszczam pośladki w dół.
Wdech. Ostatni raz, głowa do góry, wklęsłe plecy. I wydech. Opuszczam pośladki w dół. I wdech. Popatrzcie, jak będzie wyglądać kolejna pozycja. Będąc w klęku podpartym, tak, prostuję prawą nogę, lewą rękę. Wdech i przyciągam do siebie, z wydechem prostuję. Pięć razy. Przyciągam, prostuję. Przyciągam, prostuję. Przyciągam, prostuję. Przyciągam, prostuję. Dobrze. I wydech w dół. Druga strona. Pięć powtórzeń. Zaczynamy. Noga do tyłu. Lewa noga w tył, prawa ręka do przodu i zaczynamy. Raz. I do tyłu. Dwa. I do tyłu. Trzy. I do tyłu. Cztery. I do tyłu. Pięć. I do tyłu. I powoli powróć. I teraz jeszcze raz z tej pozycji uklęknij na, i usiądź pośladkami na swoich piętach. I teraz jeszcze raz wyciągnij, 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 wyciągnij się do przodu. Rozciągnij tułów, wdech i powolnym ruchem będziemy podnosić się do góry. Wdech. Pies głową w dół. Podwiń palce stóp, unieś pośladki do góry, opuść głowę między wewnętrzne ramiona i powolnym ruchem rozciągnij tyły swoich nóg. Jeszcze raz chwilę pochodź w tej pozycji, by rozciągnąć łydki, by rozciągnąć cały kręgosłup. Jeszcze chwilę pozostań, rozszerz stopy na szerokość swojej maty, wyciągnij się aktywnie, dociskając pięty do podłogi. I wdech, opuść się w dół. I teraz, będąc w klęku podpartym, prawa dłoń idzie pod bark, a lewa unosi się i wykonując ruch skrętu, skręt. I teraz przenieś dłoń do tyłu, chwyć się za udo i skręć się mocno na zewnątrz. I wydech, powróć. I jeszcze raz. Druga ręka do środka, wdech, otwierając bark i z wydechem sięgam dłonią do tyłu, łapiąc i wykonuję pełniejszy skręt.
I wydech. Powrót. I jeszcze raz wdech. Otwierając ramię, wdech. Przenosząc rękę od tyłu, skręt. I wydech. Powrót. I jeszcze raz wdech. Unosząc ramię do góry, z wydechem chwytając i wykonaj skręt. I wydech. Powróć. Dobrze. I teraz połóżmy się na brzuchu. To są bardzo przyjemne pozycje, troszkę wymagające, ale naprawdę wzmacniającą całą część kręgosłupa, więc wyciągnij swoje ręce do przodu. Wyciągnij mocniej nogi z bioder, wysuwając mocniej stopy. I teraz zobaczcie, opuszczając czoło, wdech, podnoszę prawą rękę, lewą nogę. Pozostaję. Oddychamy w tej pozycji, jesteśmy. I wydech, opuszczamy się w dół. Wdech, druga strona. Lewa, tak, noga, lewa ręka, prawa noga. Naprzemiennie. I wydech, powróć. I jeszcze raz, wdech. Prawa ręka, lewa noga, wyciągnij się w pozycji, rozciągnij cały tułów. I wydech, opuść w dół. I jeszcze raz, druga strona, wdech. Podnosimy się. I wydech, opuść. I teraz przenieś na chwilę swoje dłonie pod e, czołem. Puść swobodnie swoje pięty i chwilę pozostań. Głęboki wdech, głęboki wydech. Poczuj, jak rozpręża, jak rozluźnia się okolica dolnych pleców. I teraz jeszcze raz powracamy. Wydłuż nogę prawą, wydłuż nogę lewą. Opuść czoło do podłogi. I wdech. Będziemy podnosić ramiona w taki sposób, by utrzymać je aktywnie podniesione. I wydech w dół. Dociśnij pośladki i kość łonową mocno do podłogi. Wydłuż ramiona w bok, wdech. Unieś się do góry. Wydłużając szyję, trzymaj pozycję. I wydech w dół. Opuść czoło. Teraz, jeżeli możesz, to podniesiemy tak samo stopy, odrywając je od podłogi. A więc wdech. Podnosząc czoło, podnosząc ręce, podnoszę nogi. Nogi proste, wyciągnięte, aktywnie wydłużamy się z pozycji oddech.
I wydech w dół, spokojnie odprężamy się. Pamiętajcie, by odpoczywać między ćwiczeniami, w szczególności puszczać okolice pośladków, właśnie dolnych pleców. I teraz mam takie ćwiczenie, pozycję świerszcza. A więc jeszcze raz przyciągnij stopy do siebie, aktywizując ramiona w przód. Wdech, zahaczam kciuk z kciukiem i z wdechem podnoszę się do góry. Delikatnie unosząc ramiona, wydłużając nogi, rozciągając mocniej, tak stopy, wydłużając ręce do przodu. Chwilę pozostań. Wydech, opuść w dół. Głęboki wdech, głęboki wydech. Zmień splot palcy na przeciwny. I jeszcze raz wdech, podnosząc się do góry, wyciągnij się z pozycji. Oddychamy miękko, spokojnie, wdech i wydech. I dobrze, i jeszcze raz opuść czoło, rozluźnij się na chwilę. I teraz przewróć się na prawy bok i jeszcze jedna pozycja, dobrze? Czyli połóż się w taki sposób. Będąc jeszcze raz na plecach. Delikatnie podwiń pośladki w dół i wykonujemy taką pozycję. Ramiona do tyłu i wdech. Delikatnie wdech. Podnosimy biodra w górę. Trzymamy pozycję. Oddech, wyciągając ramiona do tyłu. I wydech w dół. I wdech do góry. Wyciągamy się w pozycji. I wydech w dół. Jeszcze dwa razy. Wdech. Pociągnij biodra do góry. I wydech. W dół i jeszcze raz. Wdech. Pociągnij biodra do góry, wyciągnij się z pozycji. I wydech. W dół. Dobrze. I przyciągnij do siebie kolana swobodnie. W ten sposób jeszcze chwilę pozostając. I teraz kolana szeroko. Dobrze. Przyciągam mocniej. Duże palce stóp połączone ze sobą. Oddech spokojny, miękki w tej pozycji.
Przyjemnie czuć się po ćwiczeniach. Pojawia się takie uczucie odprężenia. I z wydechem postaw stopy na ziemi, przenieś prawą rękę za głowę, wdech i unieś się do góry. Z mojej strony na dzisiaj to by było wszystko i jeszcze raz dziękuję Wam za wspólną praktykę, łącząc dłonie w podziękowaniu w geście Namaste. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku.